Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheUrhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek memów. Standardowo do tytułu dodajemy sobie jedną kropeczkę, ja w tym momencie nie wiem, który jest to odcinek, ale moi drodzy, wy w tym momencie możecie ładnie policzyć te kropeczki i napisać w komentarzu, który to już odcinek memów związanych z kanałem. Mimo tego, że niewiele minęło od poprzedniego odcinka z memów, to wydarzyło się, myślę, dość sporo, ponieważ pan Misio otworzył swój własny kanał, na którym zebrał już dziesięć tysięcy subskrypcji, więc i brawa dla pana Misia. Wydaje mi się, że pan Misio ma w tym momencie więcej komentarzy i lajków pod filmami niż ja. To trochę przerażające, biorąc pod uwagę, że dopiero co wystartował ten kanał. Pan Misio jest bardziej popularny ode mnie. Ale to dobrze, może ten niebieski ciul będzie w stanie mi utrzymywać za parę miesięcy. Tymczasem my się pysie zaczynamy. Ty nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę. Przebijmy filmy pana Misia. Pod Squid Game chyba miał trzy albo cztery tysiące lajków. Przebijmy go, proszę! Każda legenda ma swoją słabość. Samson, Achilles, mamy tutaj właśnie piętę Achillesa. Ja, pan Misio! Uroczy, niesamowity pan Misio. Czy uważacie, że pan Misio jest słodki? Poppy Playtime? Przeraża mnie ta, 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 ta buzia, która była z prawej strony. Trochę podobna do pana Misia. Co to kurwa znaczy? Obrażasz mnie w tym momencie, czy dajesz mi komplement? <laughs> Obrażasz mnie w tym momencie, czy dajesz mi komplement? Ta scenka w ogóle na TikToku zrobiła chyba sto tysięcy wyświetleń. Panie Misiu, ja, jak ty to robisz? Ten pan Misio nie. Ten pan Misio też nie. I prawdziwa forma pana Misia. Jedna z prawdziwych form pana Misia. Ten screen ma, podejrzewam, już jakieś sześć siedem lat. To pewnie jakiś odcinek komentowania reklam. I jakie ja miny robiłem? Znaczy teraz, teraz pewnie nie lepsze, widzowie. Pewnie jakbyście zatrzymali w jakimś randomowym momencie. I kolejny mem z tym panem Misiem nie, ten pan Misio tak. No bo teraz trzeba przyznać, jest hotuwa pan Misio. Urhara próbuje wyjaśnić ludziom na serwerze, że memy o spalonej pizzy już się przejadły. Moi drodzy, ale dzisiaj nie widzieliśmy żadnego mema o spalonej pizzy. Zobaczmy, czy to się zmieni, ale na razie jest dobrze, jest progres. Kto by zażarł pizzę ze słodkim <laughs> panem Misiem? Ej, wyobrażacie sobie? Nie wiem, wszystko, taka pizza w kształcie pana Misia z szynką w ksz-. Dobra, pojebany jestem. To jest wersja oryginalna?
No chyba widzisz mnie.
Widzisz mnie? Co? Chyba widzisz mnie?
Widzisz mnie, widzu, prawda?
Kid the Scribe got to an Illustrator. Pan Misio, tysiącletnia <laughs> anime dziewczyna, byt wyższy, pogromca światów. Nigdy nie pytaj kobiety o jej wiek, mężczyzny o jego zarobki, Urhary o memy z pizzą. <laughs> Nie no, memy w taki sposób z pizzką są nawet okej, Ale w takiej ilości, co teraz dostaliśmy, więcej już nie. W takiej ilości są spoko. Sonia jest zabójcą. Ale jak to nie jest? Ale Sonia jest zdrajcą. Ja naprawdę przez... To ma osiemdziesiąt jeden reakcji. Natomiast serio, ja przez cały czas podejrzewałem, że Sonia jest właśnie kimś złym. W sensie, że ona coś skrywa takiego mrocznego, strasznego, złego. Albo że jest zabójcą. Albo że... Nie wiem, no, że coś odjebała. Albo że jest właśnie zdrajcą. Że coś kurde skrywa. Nawet gdzieś tam podejrzewałem, że nie, nie będzie właśnie Junko, tylko Sonia jest tym organizatorem. W sensie, że Sonia jest Monokumą. Ale nie, Sonia się okazała miłą osóbką już drugi albo trzeci raz. Przepraszam, Sonia, że tak cię podejrzewałem. Uuu, tutaj mamy sześćdziesiąt dwie reakcje, cudo. Zobaczmy to cudo w takim wypadku. Mam talent, okej.
Się stało? Dlaczego? Dlaczego fryzjer tak cię skrzywdził, dziewczynko? Co się stało?
Co ja tu robię, help?
I co, ty dopiero wstałaś?
Tak.
Patrz, jeszcze pyskata.
Możesz nam się przedstawić.
My name is Urhara.
Yeah, no, I wasn't expecting.
Porabiasz w życiu?
Nic.
Śmiałaś tego nie mówić, to była tajemnica.
A masz jakieś wzory, takie guru?
Pan mi się...
Z czym do nas przyjechała?
Ja mogę potańczyć, ja zajebiście tańczę. Naprawdę.
Prosimy o występ!
<laughs> No dziesięć na dziesięć widzowie taniec. No właśnie, dziesięć na dziesięć taniec. Ale ogólnie bardzo ładnie, to zostawię emotkę. Możesz robić więcej, więcej memów. Jedynie popracuj nad maskowaniem, wycinaniem. Ale ogólnie Mysiu Pysiu bardzo zabawny memik. Ten Byakuya, nie? Ten, ten Byakuya, tak. Moi drodzy, uwaga, spoilery, będą spoilery na dzisiejszym odcineczku. Natomiast ten Byakuya, ostateczny podszywacz, nie wiem, jakoś tak bardzo pozytywnie go odebrałem, bardzo go lubiłem. W sensie był troszeczkę nadopiekuńczy, można powiedzieć, że przez to zdechł. Nie wiadomo w sumie, jakby nie zorganizował całego tego party, jakby to by się potoczyło, przynajmniej dla niego. Widzowie Urhary be like, zaraz zobaczymy, czy true. Kiedy Danga? Dlaczego live się spóźnia? Nigdy się nie spóźniłem. Czy będzie dalej seria z Jan Sim? Co z memami? Czy nagrasz FNAFa? Tymczasem Urhara, stwórzmy kanał pana Misia. Hej, starałem się i dość długo robiłam ten film. E, dlatego mam nadzieję, że pojawi się na odcinku z góry. Dziękuję. Zjem ci nogę. Jesteś na odcineczku. Dzień dobry. Nauka języków z Rudym. Zapraszam.
Uwaga, treści.
Teraz ja zaraz będę mógł powiedzieć, czy mnie obrażasz, czy to jest komplement.
Kur.
Okej, posłuchajmy. Pierwszy podstawowy tekst. A kurwa, coś migło.
Tu, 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 tu.
Skanujemy łapkę. O kurwa! Mamy prąd.
I tu ładnie.
Pierdol się. Niebieski. O kurwa! No bo ja się boję, widzowie. Ja naprawdę przeżywam w takich grach.
A kurwa, to mnie goni. Dlaczego biegnę wolniej? Dokładnie, ta emotka kury bardzo tutaj pasuje w tym momencie. Nie czaję, ten pan misio nie, ten pan misio tak. W sensie, że ktoś fanarta zrobił? Znaczy milutko, ale nie rozumiem. Nie można łączyć tego i tego. Czemu Rudy jak podkłada głos jakiejś dziewczynie w dance, to brzmi jakby to... Ja się naprawdę staram przy tych głosach, okej? Może kobiece głosy mi nie za bardzo wychodzą, ale naprawdę się przy nich staram. Kiedy bardziej przestraszyłeś się krzyków Urhary niż jumpscare'a czy szalonej babci, do czego dążymy na tym świecie? Przepraszam wszystkich oglądających mnie na horrorach użytkowników słuchawek. Fajne. Cudo, okej. Jeśli cudo, zobaczmy. Czekajcie. Myślicie, że trudny jest japoński lub koreański? Otóż nie, najtrudniejszym językiem jest ten. Poppy, Poppy Playtime. No ta kura tutaj idealnie pasuje. Dużo memów jest takich. Używanie normalnie czcionki i pisania w kilku wersach, aby mem był bardziej czytelny. Pisanie, żeby było wszystko jak najmniejsze. Prawda. Prawda, prawda. Mnóstwo memów pomijam i po prostu ich nie widzicie. Ale prawda, prawda bardzo. Asaksik. dwanaście tysięcy. Nie, no ewidentnie mało. No mało, ale nie wiem, ta... Ta... Nie no, wklejone, wklejone w luj, widać po tutaj pikselkach. Tymczasem my się pysie tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcineczek. Jeśli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tylko super kciuka w górę. I pamiętajcie, jeśli też chcecie stworzyć jakiegoś fajnego mema i pojawić się na odcineczku, wbijajcie sobie na Discorda, kanał memy do odcinka i tam wrzucajcie wasze memy, filmiki i tak dalej. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa, pa!